Chciałbym już teraz wszystkim Państwu bardzo serdecznie pogratulować osiągnięć ubiegłorocznych. To, co jest i co nas cieszy w sposób szczególny, to, że w tym dniu, kiedy nagradzamy Państwa za te najwyższe osiągnięcia sportowe, jest nas z roku na rok coraz więcej. W tym roku blisko 97 wrocławskich sportowców z 16 klubów reprezentujących ponad 18 dyscyplin zostało nagrodzonych nagrodami prezydenta przyznawanymi na podstawie uchwały Rady Miejskiej.
Z własnego doświadczenia wiem, że wy tych sukcesów nie osiągacie za darmo. Osiągacie je naprawdę ciężką, ciężką pracą i będę się jeszcze bardziej cieszyć, kiedy tych sukcesów będzie jeszcze więcej.
Wielokrotna medalistka Mistrzostw Świata i Europy, która zakończyła karierę i zapraszamy ją tutaj serdecznie, pani Agnieszka Sypień. Jakby tutaj wymienić jej wszystkie sukcesy, to byśmy chyba do wieczora siedzieli, ale zapraszamy serdecznie pani Agnieszkę. Tutaj w imieniu prezydenta pan dyrektor Sutryk i pan Zbyszek Korzeniowski, doradca prezydenta spraw sportu, wręczają pamiątkową paterę. Jeszcze raz brawo, Agnieszka Sypień!